Spójrzmy na podpunkt b. Tu też mamy trzy pierwsze wyrazy ciągu. Mamy pierwszy, drugi oraz trzeci. No i chcemy wyznaczyć różnicę. Czyli jeżeli do wyrazu pierwszego dodamy różnicę, to wówczas otrzymamy wyraz drugi. Czyli zapiszmy to, z czego będziemy korzystali. I teraz w miejsce A1 podstawimy 1 drugą m, dodać r równa się A2, czyli m odjąć 3. No i obliczamy r, czyli 1 drugą m przenosimy na stronę prawą, zmieniając oczywiście znak i redukujemy wyrazy podobne, czyli 1m odjąć 1 druga m to będzie 1 druga m i jeszcze odjąć 3. I to będzie nasza różnica. Następnie my chcemy wyznaczyć wyraz czwarty, czyli wyraz czwarty otrzymamy wówczas, gdy do wyrazu trzeciego dodamy różnicę, czyli wyraz trzeci plus r to będzie wyraz czwarty. Wyraz trzeci to 3 drugie m, odjąć 6, dodać r, czyli 1 druga m, odjąć 3, to będzie wyraz czwarty. No i redukujemy wyrazy podobne, czyli 3 drugie plus 1 druga to 4 drugie, czyli 2m. Minus 6 odjąć 3 to minus 9, to jest wyraz czwarty. No i szukamy jeszcze wyrazu piątego, czyli wówczas go otrzymamy, gdy do wyrazu czwartego dodamy różnicę, czyli A4 plus R równa się A5. No i teraz A4 to 2m odjąć 9, dodać R, czyli 1 druga, m odjąć 3, redukujemy, czyli 2 dodać 1 druga to 2 całe i 1 druga m, minus 9 odjąć 3 to minus 12 i to będzie wyraz piąty. No i mamy jeszcze określić monotoniczność tego ciągu w zależności od parametru m, czyli zastanawiamy się, co oznacza, że ciąg będzie monotoniczny. No, czyli może być albo rosnący, albo malejący, albo stały i wszystko zależy od r, czyli od naszej różnicy ciągu. Ciąg będzie rosnący, gdy różnica ciągu będzie większa od zera. To jest nasze r, czyli zapiszmy 1 druga m odjąć 3 musi być od zera większa. Rozwiążmy sobie taką nierówność, czyli trójkę przenosimy na stronę prawą, no i obustronnie mnożymy przez 2, wówczas 1 druga razy 2 to będzie 1, czyli po prostu m, 3 razy 2 to będzie 6. Czyli możemy powiedzieć, że dla parametru m większego od 6 ten ciąg będzie ciągiem rosnącym. Oczywiście moglibyście to także napisać, czy podać rozwiązanie w postaci przedziału. M należy do przedziału od 6 do nieskończoności, ale to w zupełności wystarczy.
Następnie, kiedy ciąg będzie malejący, o, tutaj poczekajcie sobie zmienię, no wówczas, gdy różnica tego ciągu będzie mniejsza od zera, czyli nasze r to 1 druga m odjąć 3, obliczamy, czyli 1 druga m jest mniejsza od trójki, mnożymy obustronnie przez 2, czyli m jest mniejsze od 6, wówczas ciąg będzie malejący. No i trzecia możliwość, ciąg będzie stały, gdy r będzie równe 0, czyli 1 druga m odjąć 3 równa się 0, przenosimy trójkę, no a tu już sądzę, że będziecie wiedzieli, że tutaj m po prostu musi być równe 6. Spójrzmy na podpunkt C, czyli mamy podane trzy pierwsze kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. Na początek chcemy wyznaczyć różnicę, czyli do wyrazu pierwszego, gdy dodamy różnicę, to otrzymamy wyraz drugi, czyli a1 wynosi 1, a2 to będzie m kwadrat, czyli różnica to m kwadrat odjąć 1. Tak, tutaj pamiętajcie o zmianie znaku, gdy przenosimy jedynkę na drugą stronę. Mamy różnicę. Teraz chcemy wyraz czwarty, czyli do wyrazu trzeciego dodajemy różnicę, no i mamy wówczas wyraz czwarty, czyli wyraz trzeci to 2m kwadrat odjąć 1, dodać różnica, czyli dodać m kwadrat odjąć 1 równa się a4. Redukujemy wyrazy podobne, 2m kwadrat plus 1m kwadrat to 3m kwadrat, minus 1 odjąć 1 to minus 2 i to jest wyraz czwarty. No i jeszcze wyraz piąty, czyli wystarczy do wyrazu czwartego dodać różnicę jedną, żeby otrzymać wyraz piąty, czyli wyraz czwarty wynosi tyle, dodać różnica, czyli m kwadrat odjąć 1 i mamy wyraz piąty, czyli 3m kwadrat plus 1m kwadrat to 4m kwadrat, minus 2 odjąć 1 to minus 3, no i mamy wyznaczone. No dobra, mamy wszystkie wyrazy już podane, no to jeszcze monotoniczność w zależności od parametru m. Czyli tutaj, ponieważ jest to ciąg arytmetyczny, uwzględniamy różnicę tego ciągu, czyli ciąg będzie rosnący wówczas, gdy różnica będzie większa od zera, czyli m kwadrat odjąć 1 będzie większe od zera, ciąg będzie malejący, gdy różnica będzie od zera mniejsza, czyli m kwadrat odjąć 1 będzie od zera mniejsze, natomiast ciąg będzie stały wówczas, gdy różnica będzie równa 0, czyli m kwadrat odjąć 1 będzie równe 0. No i może rozpocznijmy od rozwiązywania tego równania, Czyli minus 1 przeniosę na prawą stronę, mamy jedynkę. No i co podniesione do kwadratu da nam 1? Tutaj uważajcie, są dwie możliwości. Albo 1, albo minus 1. Czyli możemy powiedzieć, że gdy parametr m wynosi 1 bądź minus 1, to wówczas nasz ciąg będzie ciągiem stałym. Jeżeli natomiast chodzi o ciąg malejący, może teraz to sobie zróbmy, to na początek musimy oczywiście wyznaczyć miejsca zerowe. Czyli te nasze miejsca zerowe to będzie to, co policzyliśmy tutaj, czyli minus 1 oraz 1. I teraz patrzymy, ponieważ mamy znak mniejszości, to kółeczka będą niezamalowane. No i to będzie wykres funkcji kwadratowej, bo zauważcie, że nasza niewiadoma, czyli m, znajduje się w drugiej potędze. No to wykres funkcji kwadratowej to będzie parabola, która może mieć ramiona albo skierowane do góry, albo w dół. Wszystko zależy od współczynnika a, czyli od tej liczby, która znajduje się przy m w drugiej potędze. Tak? Mówimy przy x w drugiej potędze, no ale tutaj naszą niewiadomą jest m. Gdy a będzie dodatnie, mamy ramiona w górę, gdy a będzie ujemne, no to ramiona są skierowane w dół. W naszym przypadku a wynosi 1, czyli to będzie ten przypadek. Rysujemy i zaznaczamy część, która jest ujemna, która jest mniejsza od zera, czyli to będzie to, co znajduje się pod osią. Czyli w odpowiedzi możemy powiedzieć, że ciąg będzie malejący w przedziale od minus 1 do 1 i to będzie przedział obustronnie otwarty. Jeżeli chodzi o ten drugi przypadek, no to w sumie rysunek będzie dokładnie taki sam. Może zróbmy to sobie jeszcze raz, żebyście tutaj wszystko dobrze widzieli. Mamy ramiona w górę, tylko bierzemy pod uwagę to, co będzie większe od zera, czyli tę część oraz tę. No i musimy to odczytać, czyli m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 1 oraz od 1 do plus nieskończoności i to będzie przedział, w którym ten ciąg będzie rosnący. No i spójrzmy na podpunkt ostatni. Mamy wyraz pierwszy, wyraz drugi oraz wyraz trzeci, czyli zaczynamy podobnie. Chcemy wyznaczyć różnicę, czyli do pierwszego wyrazu dodamy różnicę, no i otrzymamy wyraz drugi. Podstawiamy pod a1m kwadrat, dodać r, to będzie a2, czyli a2 to będzie m. Zatem r to będzie m odjąć m kwadrat. No i mamy wyznaczone. No to gdy mamy r, możemy sobie wyznaczyć już spokojnie wyraz czwarty, czyli wyraz czwarty otrzymamy wówczas, gdy do wyrazu trzeciego dodamy różnicę.
No i A3 to będzie 2m odjąć m kwadrat, dodać różnica, czyli m odjąć m kwadrat. Redukujemy wyrazy podobne, czyli minus m kwadrat odjąć m kwadrat, to oczywiście mamy jedynki, to minus 2m kwadrat, 2m plus m to będzie 3m, no i to będzie wyraz czwarty. A wyraz piąty mamy wówczas, gdy do wyrazu czwartego dodamy różnicę, to też sobie zapiszmy. Czyli tak, A4 policzyliśmy, plus 3m, dodać różnica, czyli m, odjąć m kwadrat równa się A5. Tutaj jeszcze Wam zwrócę uwagę, że po tym znaku nie zapisywałam sobie r w nawiasie, chociaż tu mamy dwa wyrazy, ponieważ plus nam znaków nie zmienia. Gdyby tu było odjąć r w jakimś tam przypadku, tak, zadania, to wówczas zapisując ten minus, to musiałabym sobie wziąć w nawias, żeby po prostu pamiętać o zmianie znaków. No dobra, to liczymy. Minus 2m kwadrat odjąć 1m kwadrat to minus 3m kwadrat. 3m dodać 1m to będzie 4m. No i mamy także wyraz piąty. No i jeszcze monotoniczność, czyli w przypadku ciągu arytmetycznego wszystko zależy od różnicy. Gdy r jest większy od zera, to ciąg będzie rosnący, czyli nasze m to m odjąć m kwadrat. Natomiast jeżeli r jest mniejsze od zera, to będzie ciąg malejący, czyli m odjąć m kwadrat mniejsze od zera i ciąg będzie stały, gdy r będzie równe 0, czyli m odjąć m kwadrat jest równe 0. No i teraz tak, rozwiążmy sobie równanie. Możemy oczywiście tutaj wykorzystywać deltę, tylko pamiętajcie, żeby to sobie wówczas uporządkować, bo a to będzie minus 1, b jest równe 1, a c 0. Natomiast prościej będzie wyłączyć sobie po prostu m przed nawias. M podzielić przez m to 1, minus m kwadrat przez m to minus m. No i teraz, ponieważ mamy mnożenie, to możemy zapisać, że m równa się 0 lub 1 odjąć m równa się 0, czyli tutaj minus m równa się minus 1. Obustronnie dzielimy przez minus 1, czyli m to będzie 1. Oczywiście z delty otrzymalibyście dokładnie taki sam wynik. No dobra, mamy wyznaczone m już wówczas, gdy ciąg będzie stały, czyli możemy zapisać, że dla m równego 0 bądź też 1 to będzie ciąg stały. Natomiast tutaj musimy sobie narysować wykres. Zaznaczamy miejsca zerowe, czyli 0 oraz 1, bo to już policzyliśmy. Kółeczka będą niezamalowane i znowu tutaj najwyższą potęgą niewiadomej, czyli naszej literki m będzie kwadrat, czyli rysujemy wykres funkcji kwadratowej. Ale ponieważ nasze a wynosi minus 1, czyli ponieważ a jest ujemne, no to ramiona paraboli będą skierowane w dół. Ramiona paraboli byłyby skierowane do góry, wówczas gdyby a było dodatnie, byłoby większe od zera. No a tutaj z tego wynika, że a to minus 1, czyli rysujemy wykres i bierzemy pod uwagę to, co będzie od zera mniejsze, czyli tę oraz tę część. M należy do przedziału od minus nieskończoności do zera, w sumie od 1 do nieskończoności. No i jeszcze ten przypadek, też rysujemy sobie wykres, czyli wykres w sumie wygląda tak samo. Mamy 0, 1, kółeczka otwarte, ramiona w dół, tylko bierzemy to, co będzie większe, czyli tę część, czyli m należy do przedziału od 0 do 1 i wówczas ciąg będzie ciągiem rosnącym.